No, witam Was serdecznie na naszym kanale. Tropikalnie jest fajnie. Zobaczcie, jak się tutaj u nas zachmurzyło. Grzmi gdzieś tam w oddalu. Zobaczymy, czy będzie burza. No, na razie się tak zanosi, zanosi, zanosi. No ale nic wielkiego z tego nie wynika. Z jednej strony to dobrze, bo pewnie przyszłoby znowu wiatrzysko i połamałoby nam znowu te nasze basioki, które sobie tutaj zdążyły już wypuścić kilka liści. No a z drugiej strony troszkę kiepsko, no bo jednak jest mega, mega sucho. Nie ma o czym gadać, jest strasznie sucho i po prostu przydałoby się tego, tego deszczu. Jak wcześniej tam na wiosnę narzekaliśmy troszeczkę, że może jest za mokro, tak teraz, tak teraz jest jednak cały czas susza, susza, susza. Popada zawsze może tam troszeczkę i, i na tym się kończy. No i dzisiaj będziemy sobie przesadzać naszą alokazję Brisbanensis. Niedawno o niej był film, ale postanowiłem ją przesadzić, ponieważ no, wychodzi już sobie na wierzch, wypychają ją korzenie do góry. Będzie przesadzona do tej większej donicy, tak jak tutaj sterlicja. Myślę, że jej to będzie bardziej służyć. No niestety próbowałem ostatnio, próbowaliśmy ostatnio oddzielić jeden z odrostów i skończyło się to tak, że <laughs> oddzieliliśmy odrost, ale no niestety nie miał praktycznie w ogóle korzeni. Jeden maleńki korzonek, zobaczcie, mini, minimalny. Taki już fajny odrościk, ale stoi sobie we wodzie i być może wypuści sobie nowe korzenie. Zadziałało to z Kalidorą, zobaczymy, jak to będzie działało z Brisbanensis. Być może wypuści sobie korzonki. Tak więc roślinki sobie tam powolutku rosną. Jedne troszkę lepiej, drugie troszkę gorzej. Tutaj możecie zobaczyć sobie, jak fajnie Gunnera tinctoria w tym roku podrosła. Tak wam troszkę pokażę. Ten najmniejszy Maureli, banan. W sumie jest najładniejszy z teraz z tych wszystkich. No i, i będziemy dzisiaj jeszcze przesadzali naszą alokazję Kalidorę. Ona jest jednak w złym miejscu, tutaj nie służy i będziemy ją przesadzać do donicy. Pójdzie sobie pod altanę, dlatego zaraz wybieramy się po ziemię i będziemy przesadzać i Brisbanensis, i wysadzać z gruntu tamtą Kalidorę. Pokażę wam, tutaj jestem troszeczkę zawiedziony, bo niestety leukokazja Thailand Giant strasznie kiepsko rośnie i nie wiem, o co chodzi, ale liście są troszkę żółte. Wychodzi nowy liść, w ogóle dziwnie, bo powinien wyjść z tego liścia, stąd, a wyszedł sobie z środka, tak jakby się podzieliła. No i ten liść już jest delikatnie, delikatnie żółtawy, więc Liczyłem, że będzie w tym roku już naprawdę mega, mega roślinką, dużą. Że liście będą wielkie, a tutaj na razie się nie zanosi. Z takich pozytywnych informacji to Wam mogę pokazać tutaj e, limon lime gecko, kolokazję. Wypuszcza sobie jednego odrosta, drugiego, tutaj ma trzeciego, także ona, ona sobie super radzi. Bardzo się cieszę, bo jest to jedna z moich ulubionych kolokazji. Tutaj White Lava, no niestety wypuszcza nowe liście, które nie są jeszcze wybarwione i też już ma odrościka. Więc tak Wam tylko z grubsza pokażę, jak tutaj wygląda sytuacja, nie będę Wam przynudzał. No niestety idzie wiatr i boję się, że tamten liść właśnie za chwilę przejdzie sobie do historii, ale mam nadzieję, że nie będzie tak. Lilie rosną. Generalnie nie ma tragedii, aczkolwiek trzeba dużo lać wody pod rośliny, bo jest susza jak cholera. Niedawno wrzucałem film z sadzenia Red Tigera, no niestety on się zablokował. Ścięliśmy go jakieś dwadzieścia trzydzieści centymetrów i sobie tutaj wypuszcza liściora. Po prostu liść się zatrzymał w środku, dopiero znaleźliśmy koniec liścia gdzieś dwadzieścia trzydzieści centymetrów niżej. Ale wypuszcza, więc jest nadzieja, że coś z niego będzie. Fajnie rosną kolokazje gigantee i eskulenta. Do nich się w ogóle nie ma co do czego przyczepić. Także tak to, tak to wygląda na ten moment. Basioczki też sobie rosną. Dobra, nie będę Wam już tu przynudzał, bo dzisiejszy film miał być o przesadzaniu e, alokazji, więc ja już się biorę, jadę do sklepu, kupuję ziemię i będziemy przesadzać. Pokażę Wam później, jak się uda, jak wyglądały korzenie. No, korzenie na pewno wyglądały bardzo fajnie, bo samo to, że ją wypchało do góry z donicy, to już o czymś świadczy. Także widzimy się za chwilę. Tutaj jak zawsze z moim pomocnikiem działamy. Zobaczcie sobie, jakie alokazja Brisbanensis już miała ładne korzonki. No nic dziwnego, że wypuszczała sobie babiczki. Tutaj możecie zobaczyć trzy sztuki. Jeden jest w wodzie do ukorzeniania. Zobaczymy, co z niego będzie, tak jak wcześniej mówiłem. Więc ziemia uniwersalna, nie jakaś specjalistyczna. Dosypujemy do donicy i sadzimy. Brisbanensis przesadzona. Zobaczcie, znowu idzie kolejny liścier. Ona jest no niemożliwa. <laughs> Niemożliwa.
Pokażę Wam jeszcze sobie, co posadzimy przy okazji. Przy okazji, jak już tak sadzimy, no to posadzimy tego Maureliego podwójnego. Podwójnego sobie posadzimy do gruntu. Tutaj, tutaj mamy tak pusto, a tutaj jest bardzo dużo słońca, więc tutaj sobie z przodu będzie miał na pewno dobrze. No i oczywiście jeszcze wspominaną wcześniej Kalidorę będziemy przesadzać. Tak więc Kalidora posadzona w donicy. Możecie zobaczyć, że ma małego, małego odrościka. Brisbanensis też posadzona. No i już Wam pokażę szybciutko. O, no i tutaj posadziliśmy Maurelasa. Ale nie mogę się powstrzymać. Chcę Wam pokazać jeszcze jedną rzecz. Wiem, że ostatnio ją pokazywałem, ale nie była aż tak wybarwiona. Zobaczcie, jakie kolory. Trytomy. No jest bajera. Bajerancka. Tym ogniem trytomy dzisiaj się z wami żegnam. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!